Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii na kanale, jaką jest Gothic 3 Zmierzch bogów. Ja nie wiem w ogóle, co tu jest grane, ale jest to popierdolone. Okej.
Ufasz orkom?
Nie, lecz ufam Thorusowi.
Dziękuję. Byłeś bardzo cierpliwy. Wojna wkrótce się skończy. Obiecuję ci.
Zabijesz Gorna?
O, <laughs> co?
Tylko jeśli będę przekonany, że zrobił coś złego.
Ja pierdolę, co za dialog. Bezimienny, popierdoliło cię coś. Ewidentnie. Czemu ja podniosłem jakąś broń, która jest warta... Co tu się kurwa dzieje? Co tu się w pizdę palec wyprawia?
Dzień dobry. Chciałby pan coś kupić?
Dzień dobry.
Co wiesz o atakach orków?
<laughs>
O nic, proszę pana. Jestem zbyt zajęty zarabianiem na życie.
O co?
Czy przez wojnę twoje interesy bardzo ucierpiały?
O kurwa.
Wzbogaciłem się dzięki wojnie. Więcej ludzi kupuje broń.
Dzień dobry. <laughs> Chciałby pan coś kupić? To już kurwa o atakach orków. Gadaj, natychmiast.
Mogę coś dla ciebie zrobić?
Co? Kto? Och tak. Czemu nie? Pochodzisz z kasty niewolników?
Tak,
Nie, jestem tylko jednym z mieszkańców Murtady.
na pewno.
Wojna? Czy nie skończyła się, gdy Xardas zabił bizona ożywińca? Już się w tym odbiera.
<laughs> Co?
Bizona? Wojna zaczyna się nowa.
O, rety! To straszne! Chyba nie zdzierżę widoku kolejnego bizona ożywieńca.
Co? Bizona.
Co? Nie. Niby czemu? To głupie.
Mia!
<laughs> Co?
Miłego dnia!
Hej!